Wymagania dla egzaminatora w lotnictwie szybowcowym. Pierwsze. Kwalifikacje podstawowe, licencja i uprawnienia. Osoba musi posiadać ważną licencję pilota szybowcowego, S P L lub wyższą, na przykład C P L, z uprawnieniami instruktora szybowcowego, F I, z uprawnieniami instruktora szybowcowego lub I N S, z uprawnieniami instruktora szybowcowego. Musi być uprawniona do pełnienia roli pilota dowódcy na typie szybowca używanym do egzaminu. W przypadku egzaminów na uprawnienia instrumentalne E I R S wymagana jest również ważna ocena kompetencji w locie według wskazań przyrządów. Stan zdrowia, ważne orzeczenie, reputacja i historia, brak zawieszenia, ograniczenia lub cofnięcia licencji uprawnień w ciągu ostatnich trzech lat przed wnioskiem. Brak wyroku za przestępstwo, dobra reputacja w środowisku lotniczym, potwierdzona na przykład rekomendacją z organizacji szkoleniowej A T O, Approved Training Organization lub Aeroklubu. Drugie doświadczenie lotnicze. Wymagania minimalne różnią się w zależności od zakresu egzaminów, ale typowo obejmują kategoria doświadczenia, minimalne wymagania, całkowity nalot. Co najmniej trzysta do pięciuset godzin na szybowcach, w tym sto do dwustu godzin jako pilot dowódca P I C. Dla wyższych licencji, na przykład C P L, może być wymagane do dwóch tysięcy godzin całkowitego nalotu. Doświadczenie instruktorskie co najmniej sto do dwustu pięćdziesięciu godzin nalotu instruktorskiego, w tym wyszkolenie minimum sześćdziesięciu osób do poziomu licencji pilota szybowcowego oraz co najmniej dwudziestu godzin nalotu instruktorskiego w szkoleniu kandydatów na instruktorów szybowcowych. Praktyka egzaminacyjna. Co najmniej trzy lata doświadczenia jako egzaminator lub instruktor. Przeprowadzenie minimum dwunastu egzaminów praktycznych na szybowcach. Regularna praktyka na typie szybowca. Różnice typowe wymagają dodatkowego szkolenia. Aktualna praktyka lotnicza w zróżnicowanych warunkach. V F R, symulowane I M C awaryjne, termika, holowanie lotnicze. Co najmniej dwa egzaminy rocznie dla utrzymania uprawnień. Te minima zapewniają, że egzaminator ma doświadczenie równoważne lub wyższe od kandydata na egzamin. Dla szybowców szczególny nacisk kładzie się na operacje bezsilnikowe, takie jak starty holowane, loty termiczne czy lądowania awaryjne. Trzecie szkolenie i autoryzacja. Kurs standaryzacyjny. Zaliczony kurs egzaminatora prowadzony przez U L C lub zatwierdzoną organizację szkoleniową zgodnie z A M C jeden F C L tysiąc piętnaście.
Obejmuje standaryzację procedur, ocenę kompetencji i symulację egzaminów. Ocena kompetencji. Pozytywna ocena przez inspektora U L C, seniora egzaminatora lub wyznaczonego egzaminatora. Musi obejmować co najmniej jeden egzamin praktyczny jako obserwator oraz jeden pod nadzorem, bez prawa odwołania. Wniosek i powołanie. Złożenie wniosku do prezesa U L C o powołanie na egzaminatora. Autoryzacja wydawana na trzy lata z określonym zakresem, na przykład tylko L A P L S lub pełne S P L. Odnowienie wymaga seminarium odświeżającego i ponownej oceny. Dodatkowe szkolenia, uczestnictwo w seminariach odświeżających w ostatnim roku ważności uprawnień. W przypadku przerwy pełna rewalidacja. cztery. Procedury administracyjne i egzaminacyjne. Przygotowanie do egzaminu. Egzaminator sprawdza dokumenty kandydata. Licencja, dziennik lotów, rekomendacja A T O, orzeczenie lekarskie. Briefing przedlotowy obejmuje plan lotu, pogodę, bezpieczeństwo i rolę. Egzaminator nie ingeruje, chyba że zagrożenie. Przebieg egzaminu obejmuje sekcje, przygotowanie przedlotowe, start, holowanie, manewry, lot prosty, nawigacja, procedury awaryjne i lądowanie, tolerancje, na przykład plus, minus sto pięćdziesiąt stóp wysokości, symulacje awarii bez ryzyka rzeczywistego. Egzamin może być przerwany ze względów bezpieczeństwa. Ocena i dokumentacja. Protokół egzaminu, na przykład wzór zero jeden L przez zero jeden z oceną pass, fail per sekcja. Debriefing po locie z feedbackiem. Dokumenty przechowywane pięć lat. Kopie do U L C, kandydata i A T O. Bezpieczeństwo. Nacisk na T E M. Threat and Error Management. Dla szybowców adaptacje. Brak symulacji silnika, fokus na termice i lądowaniach terenowych.